Komary kąsiają i nie ma się kiedy wyspać.
Jedziemy nad morze.
Cicho bądź.
Jestem w kole. Igor, mama, a Donia tam gdzieś w, od...
Co? Ręka!
w oddali, w kapeluszu, o. I znowu jedziemy nad morze. Zobaczymy, może będzie woda czystsza dzisiaj.
Znów, znów będziemy w tych glonach się kąpać.
Wątpię. Igorku, dzisiaj będzie zaćmienie księżyca.
Od lat.
<laughs> Od, to nie film, to nie musi być od ilu lat.
Od ilu lat?
To każdy będzie mógł zobaczyć.
No właśnie.
Mówią, że o dwudziestej pierwszej trzydzieści to nie będziesz spał, nie?
Czekaj. Rano rosa, w południe gorąco, wieczorem komary kąsiają i nie ma się kiedy wyspać.
Możemy ruszać, tak? Tak, możemy, możemy, chyba nikt już...
Tak jest. Sprzęciki jeżdżą potężne tutaj.
Taka jedna ciufcia jest, nie?
Jedna ciufcia, no.
Wczoraj widziałam, taka duża ta ciufcia jest.
To jest traktor obudowany w ciufcie. To, to fajnie to <laughs> wygląda.
Nie chyba.
Jo, no ja jak?
Traktor?
Co ty myślisz?
To jest ciągnik.
Ciągnik, no.
Ciągnik. A to ja nie widziałam tego, że to ciągnik.
Obudowany w ciufcie i...
Ja mówię, skąd oni takie co mają?
No. No właśnie.
<laughs> A tu ludzie nie śpią, tylko myślą, jaką by tu atrakcją być.
Ta. Ludzie nie śpią, tylko myślą.
Teraz mi kapelusz ucieknie. Na gwoździe to trzeba przybić. <laughs> Co, Igor?
Dobrze, że tu fajnie wieje, to nie czuć tego gorąca. Tak bardzo. Mm. Nie.
Ale jakby się od razu pojawiły, to na plaży będzie czerwona flaga wywieszona,
A, no.
No, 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 wiem, wiem.
zakaz.
Za to glonica jest, nie?
Wygląda jest.
<laughs> No.
Śmieci, ale co robią te sinice? Bo ja to nie widziałam. Jakieś alergie skórne, tak mówili? Mogą się pojawić?
Tego pani nie powiem.
Ja też właśnie nie wiem.
Ja wiem, bo ja jestem mądry.
O, takie hulajnogi byśmy sobie mogli kupić, byśmy sobie śmigali
Śmigali.
Elektryczne.
do tego
Elektryczne za to.
Polo Market. Aha, tu mogą parkować tylko ci, co... No, no.
Paragony pokażą. Wczoraj pani wjeżdżała, pan mówi, jak pani chce zaparkować, to z powrotem paragon proszę z Polomarketu.
<laughs> No.
Pilnują, nie ma stania.
No.
Tu mnie puści. No.
<laughs> Jak mnie...
Dobre.
A każda go puszczała, nie?
No, a tego puszczę.
<laughs> No, no. O, i tam mamy morze już.
Stare kobiety
Stare kobiety nie są fajne.
Ja czekam, aż ten...
Młode są fajne, nie?
Tylko dla starszych panów to starsze są fajne, nie?
Na przykład dla taty już są starsze.
Tak, dla taty już.
Te, te. Dla, dla taty młode też są fajne. Tata jest dwulicowiec.
Tata nie, jest niezdecydowany.
No.
A później, wiesz, to biorą co jest.
Ta. No właśnie, nic.
Skąd wiesz, że są?
Nie wiadomo, czy są.
Jeszcze nie widział już więcej.
Właśnie.
Ale
Jeszcze nie widziałeś, czy są, a już mówisz, że są.
Będziemy kopać na plaży bitcoin.
<laughs>
Mamy taką plastikową łopatę.
Mamy łopatę, może wykopiemy sobie parę bitcoinów.
Bitcoina wykopiemy.
<laughs> Wykopiemy bitcoina? Może wykopiemy. O kurczę, ale się tu... Bardzo czysty piasek, zgadza się. Co?
Ja mam bardzo mocną funkcję życia.
Mocno co on ma mocne?
Funkcję życia.
Mocną funkcję życia masz? Może i masz mocną, chłopaczku.
Idziemy plażą, nie?
Gdzie? Tu będziemy?
Idziemy plażą.
Ale dokąd? Aha!
No gdzie znajdziemy miejsce?
Dobrze.
Ja chciałam powiedzieć, że idziemy brzegiem morza.
Rozumiem.
Dźwięki nie brałaś. Czego szukasz?
Nie ma nigdzie okularów.
Z wami nad jeziorem to jest tylko tak, kupa nerwów i stresu.
Pomachaj.
Obu.
<laughs>
Trzeba umieć się spakować. Wszystkie tutaj są moje rzeczy, w których przyszłam. Nawet kapelusz.
No, widzisz.
Ale masz to w Polsce? Nie.
Co to ma być? Co to za bryza? Fajna. Jedyna atrakcja. Tutaj to chyba te fale fajne.
No.
Co?
Bo ja nie zauważyłam fali tą głową!
No, no. Wyrzucić cię na brzeg.
Wow!
Tyle bursztynów znalazł. Kto znalazł? Ja?
My.
Jasno.
<laughs> My. My znale...
Ja najwięcej znalazłam.
My znaleźliśmy. Donia znalazła trochę. Ewka trochę, no i ja trochę.
No trochę.
I jeszcze Igor nawet szukał, nie? Igor nawet znalazł trochę. To każdy po trochu znalazł.
Ja najwięcej.
No. Donia najwięcej oczywiście.
Tak, Zonia najlepiej.
Hmm.
Donia najwięcej.
Igorku, co ty tu robisz? Pływasz w kole, w pokoju? Igorek...
Pływam i jednocześnie oglądam telewizję.
Aha, Igorek pływa w pokoju yy, w kole, a Donia jest ze swoją rodziną simsową w, przy biurku. Donia, co przed chwilą powiedziałaś? Gdzie byś chciała iść? Halo?
Wrósia.
Donia? Nic nie chce chyba. No to dobra, to nie idziemy. Chciałaś coś?
Niby tak.
To mów.
Ale nie powiem tego teraz.
Eee.
Chciała gdzieś iść, ale zostawimy ją w pokoju, ona tu nam posprząta, a my sobie z Igorkiem pójdziemy, nie?
Powiem to, jak z koła.
No.
<laughs>
Ale pasowało, no.
I z mamą.
I z mamą, o.
Zabawne.
Jeszcze mnie zabiera.
My sobie na basen pójdziemy, będziemy tam się pluskać, a Donia nam posprząta.
Ale jesteś wredny, powinieneś powiedzieć, tatuś, tak nie wolno.
<laughs> Właśnie.
Donia jest nasza.
Donia jest moją siostrą i nie wolno ją zostawiać, powiedz.
Chyba to moja siostra.
No twoja, twoja, no.
Moja prywatna.
Odejdź, bo głupcu jesteś, głupi taki.
Gdzie jesteś głupi?
<laughs>
Równie dobrze mo- możesz to zrobić z ręki.
Do... Dobrze, teraz, teraz już jesteśmy wszyscy razem.
Nie znam jej. Nie znam cię.
Tu jest moja partnerka, bo wczoraj, bo wcześniej sobie włączyłem, ale nagrywania nie włączyłem i samo się wyłączyło.
Ja jestem ich synem, a to stworzenie.
A tutaj jest mały gówniarz, który dużo pyskuje.
Co masz na rączku? Szczeka bez przerwy.
Jestem ich synem, a tam to, to jakieś stworzenie.
No i idziemy. <laughs> Jestem ich synem.
Jestem ich synem, a ona to jakieś stworzenie.
A to jest stworzenie jakie. Idziemy do Polomarketu, bo Ewa powiedziała, że chce mieć do tego toniku, który kupiliśmy wczoraj, chce mieć gin. Więc będzie piła gin. I co tam jeszcze? A Donia się do nas nie przyznaje. Proszę bardzo, tam jest z tyłu. Tu pan idzie i się obraca. Co tu się dzieje? Ale jaja, ale tu się dzieją
Ale nagrywają,
A ty
rzeczy.
ja!
ją znasz?
I, i ten.
Jej
To ty ją znasz? Ja nie.
I teraz właśnie tym momentem będziemy kończyć ten, bo wcześniej powiedziałem, że to jest czwarty dzień, ale to był nie czwarty, tylko trzeci dzień.
Drugi.
Trzeci, przyjechaliśmy w środę, czwartek, piątek.
To tu się z piątek.
To masz środa, czwartek, piątek, to masz trzeci dzień.
A, no tak. No.
Patrz, nie umie liczyć.
A, Igor.
Ani, a niby maturę sobie kupiła. <laughs> A liczyć nie umie. No dobra, trzeci dzień. Bo ja filmików to ja już mam chyba ze cztery. To nie wiem, jak ja to zrobiłem. Chyba ja tu byłem dzień wcześniej, może dlatego. No dobrze, to w takim razie dziękujemy wszystkim za uwagę.
I idziemy do Polomarketu.
I idziemy do Polomarketu.